Dzień dobry. A teraz piję tę. Cejrowski.com/sklep.
Dżingiel. Panie realizator,
Studio Dziki Zachód.
O, dziękuję bardzo. Znowu jest nowy realizator dzisiaj?
Nie,
Czy tamten sam, tylko sklerozę ma?
ten nie jest stary, jest młody, ale już trochę tutaj pracuje, więc może tak panu odpowiem nieco enigmatycznie, ale dał radę. Mieliśmy dżingiel. Ja może powiem, która jest godzina, bo w końcu jesteśmy w jednej strefie czasowej, 18:25 na zegarze i no właśnie.
A ja powiem, która jest godzina, proszę pani, gdzie indziej. Fafnasta.
Aha.
No w różnych miejscach są różne godziny. Co to ma za znaczenie, jaka jest godzina?
No trochę ma, w radio jest dobrze usłyszeć, która jest godzina. Czasem po to ludzie słuchają radia.
No tak, ale proszę pani, teraz w Pernambuco jest zupełnie inna.
Jak jadą. No to prawda, ale nie wiem ilu słuchaczy.
Ja tam się nie przywiązuję do godzin.
No
Patrzę tylko, ile minut do końca audycji.
to dobrze, może szczęśliwi czasu nie liczą.
Co mamy rozjechać teraz, niech pani powie?
No tak, bo mamy takie, zaczęliśmy od trudnych tematów, od tej wojny. Jeden mi się bardzo spodobał, opłata, chociaż to też być może dla kogoś jest nieprzyjemny temat, ale opłata balkonowa. Wysłał mi pan taką informację, że chcą,
Tak, to wczoraj było wałkowane we wszystkich telewizjach, że w Poznaniu, ale było tych miast więcej, jeszcze Gliwice były inne takie, że wyprowadzili sobie jakieś posły miejskie, radni, czy co tam, jak oni się nazywają, wyprowadzili taki wniosek z ustawy o zajmowaniu pasa drogowego, że jak komuś wisi balkon nad jezdnią, to to jest zajmowanie pasa drogowego. No to to są idioci, bo pas drogowy to jest no, jezdnia i kawałek na boki i ma być wolny, bo chcemy, żeby samochody jeździły. I ma być wolny do jakiejś określonej wysokości, żeby ciężarówka się zmieściła, a nie do samego sufitu nieba, tam aż do tronu boskiego w górę. A te baranki w różnych urzędach miasta wymyśliły sobie, że jak ktoś ma balkon 10 pięter nad jezdnią i on wkracza odrobinkę w pas drogowy, to ma płacić placowe za zajmowanie pasa drogowego za balkon 10 pięter nad jezdnią. I teraz placowe mają płacić wszyscy pod nim. Czyli urzędnicy miejscy kasują za to samo miejsce. Bo dziewiąte piętro zajmuje ten sam kawałek pasa drogowego, co dziesiąte piętro, ósme, siódme, szóste i tak dalej. Wszystkie te balkony, jeżeli są w jednym dni, zajmują ten sam kawałek pasa drogowego i oni chcą w dziesięciopiętrowym bloku 10 razy zarobić na tym samym. No to jest granda po prostu.
chcą, ale ja tutaj doczytałam, że <laughs> jest wkalkulowane w to, że poniżej wysokości 2,5 metra ludzie będą płacili dużo więcej, a te, które są wyżej, będą stosunkowo obciążone mniejszą kwotą, więc ktoś tutaj wziął pod uwagę.
I teraz uwaga.
Tak.
Każda opłata na rzecz władzy Ma być po coś i za coś. To regulują pewne przepisy i możemy się cofać aż do samej konstytucji. Rząd nie może nakładać obciążeń finansowych na obywateli po nic, bez żadnego celu. I teraz pytam, za co płaci człowiek na 10. piętrze, gdy zajmuje pas drogowy 30 metrów nad ziemią? Za co, jaką usługę dostaje od miasta w zamian za to, że wniósł opłatę za zajęcie pasa drogowego? Bo jak ja zajmuję pas drogowy, mam posesję w Warszawie i zajmuję pas drogowy, bo mam wyjazd z mojego garażu. To się musiałem dogadać z miastem, że mogę sobie zrobić ten wyjazd i tam mam jeszcze studzienkę jakąś i tam zajmuję ten pas drogowy. Nie szkodzę miastu, ale od czasu do czasu jakbym potrzebował zrobić wymianę kostki czy coś tam, nie wiem, no jakieś są powody. Ja faktycznie używam kawałka ich pasa drogowego. No to za to płacę. Ale ten gość na 10. piętrze, na balkonie, za co on płaci, wnosząc tę opłatę balkonową?
Za solidarność z sąsiadem z dołu. Nie, no nie wiem, już sobie żartuję. Ja nie uważam, że to jest sensowny podatek, ale...
Nie, no to po prostu granda jest. Tych gości obywatele Poznania, poproszę ich wynieść tam z tego urzędu, po prostu tak na taczkach trzeba wywozić. Tak jak za komuny stoczniowcy na taczkach wywozili grandę ze stoczni. No po prostu wsadzić ich na taczki i wywieźć. To tylko ludzi wkurza coś takiego. Oni się zasłaniają, że no nie, bo ustawa tak mówi, że musimy skasować. Nie, nie musicie. Mogliście nie zauważyć tej ustawy, żeście akurat zauważyli teraz, że wkurzacie ludzi, wnerwianie ludzi, tylko po to, żeby jeszcze bardziej wnerwieni byli. Nic to nie daje. Miasto straszne pierdyliony pieniędzy na tym zarobi, na tych balkonach. No a jak sobie ktoś oderżnie balkon, to przestaje płacić wtedy?
A może tak chyba nie...
Ale mu dosolą karę, że oberżnął balkon.
<laughs> Dokładnie tak, chyba nie.
<laughs> Bo, proszę pani, miał mieszkanie z balkonem, a teraz oberżnął balkon, to przysolą mu w drugą stronę karę. No jak w średniowieczu przeróżne były podatki, które wyśmiewaliśmy.
Tak, a może tak.
To
Dla bezpieczeństwa mieszkańców Poznania już nie tylko urzędników, których nie chcemy jednak chyba, aby ktokolwiek na taczkach wywoził, chociaż może pan chce, ani pan chce, <laughs> dobra, a ja nie chcę.
ja chcę. Takich urzędników może by trochę mrozu i deszczu i trochę przejazdu na taczkach, trochę tego wstydu. Jeszcze rozebrać, wytarzać w pierzu i smole i puścić biegiem przez miasto. To były bardzo dobre średniowieczne kary. A te wymysły typu opłata za balkon, który wisi 30 metrów nad jezdnią, że to jest zajęcie pasa drogowego, to jest figura właśnie taka jak obtaczanie w pierzu. Z tego samego niedorosłego okresu ludzkości. Myślałem, że mądrzejsi jesteśmy teraz.
Tak, mi to się od razu jednak źle kojarzy, no ale dobrze, może przejdziemy do...
Za dużo jest urzędników i oni, proszę pani, nie mają co robić, bo do zajmowania się konkretami wystarczy trzech. A jak jest ich 64, no to tych trzech się zajęło konkretami jakimiś, a ta reszta nie ma co robić i wymyśla takie rzeczy. I co mnie doprowadziło do tego wniosku? Otóż przed nami była taka audycja o kulturze w tym samym radiu Wnet i tam ktoś zawiadomił naród, że na Zamek Królewski w Warszawie będzie można wejść w listopadzie za darmo. Darmowy listopad. No to pierwsze moje poruszenie przy słuchaniu tamtej audycji było takie, dlaczego nie zawsze? Jakim prawem władza wpuszcza mnie za biletami do Zamku Królewskiego, który jest własnością wspólną? Otóż w Meksyku Meksykanie wchodzą do wszystkich muzeów za darmo, bo to są zbiory narodowe, Muzeum Antropologii w mieście Meksyk. Meksykanie wchodzą za darmo, turyści kupują bilety. Bo turysta z Francji nie jest w żadnym zakresie właścicielem Zamku Królewskiego w Warszawie. Więc turysta paryski niech sobie zapłaci za bilecik. Natomiast dlaczego Polacy płacą bilety za wejście do Zamku Królewskiego? Halo? To jest nasza wspólna własność, wspólny zamek. To nie jest Muzeum Miasta Warszawy. Gdyby było wyłącznie, a nie narodowe, no to wszyscy spoza Warszawy powinni płacić za bilety, natomiast warszawiacy już nie i tak dalej. Ale w tej audycji padło jeszcze coś, że będzie można na Zamku Królewskim zwiedzać sale sejmowe. I teraz przyszło mi do głowy coś takiego. Czy pani tam była i widziała ten zamek w środku?
W środku kiedyś byłam, ale to już jakiś czas temu, dobrze nie pamiętam.
Ja nie pamiętam pani sal sejmowych. Ale idę o zakład, że dzisiejszy Sejm by się nie zmieścił w salach sejmowych Zamku Królewskiego w Warszawie. Gdyby tych wszystkich posłów zebrać, to oni by nie wleźli, albo by stali tak ciasno jak w tramwaju, jeden przy drugim. Nie dałoby się usadzić w salach sejmowych Zamku Królewskiego w Warszawie tych wszystkich posłów. A w czasach, gdy Zamek Królewski miał sale sejmowe w sobie i urzędujący tam król był i Sejm tam obradował w tych salach, Rzeczpospolita była wielokrotnie większym i potężniejszym państwem niż jest dzisiaj. I wtedy wystarczało mniej posłów.
Tak, tutaj się z tym zgadzam i z tym, że urzędników jest za dużo i to jest fakt.
Skończyłem wywód.
Natomiast tutaj może ta sztuczna inteligencja będzie jakimś wyjściem, chociaż sporo też jest zagrożeń, ale na pewno i ukróci czas, taki urzędniczy czas pracy, bo to już jest niestety dzisiaj, da się to odczuć dzisiaj, próbując załatwić jakąś sprawę urzędniczą, a to samo można równolegle zrobić w aplikacji. Niestety aplikacja pozwala zrobić to w 5 minut często, a w kolejki i no i też zdarza się niestety wciąż, że te panie czy pracownicy urzędów jakoś tak używają tej władzy. Nie zawsze są mili, to nadal jest trochę w takiej polskiej mentalności. Ja to mówię z mojego doświadczenia, to jest moje prywatne zdanie.
Mhm.
No więc nie ma się co dziwić, że człowiek wybiera alternatywę, czyli załatwienie to właśnie przez telefon albo przez aplikację. A co do posłów, to też fakt, tak? My mamy teraz 460, tak? 60 posłów.
Nie no, granda, darmozjadów tam jest powyżej 13 sztuk, to reszta darmozjady są.
Za dużo.
W 13 musi być nierówna liczba, żeby w głosowaniach przeważało zawsze w lewo albo w prawo. 13 by ogarnęło wszystko. A wszystko, czego by nie mogli ogarnąć, jest niepotrzebne. Taką tezę stawiam. Nie wyrabialiby się w czasie i zajmowaliby się w związku z tym tylko najbardziej kluczowymi sprawami. To by bardzo pomogło Rzeczypospolitej. 13 gości, musicie ogarnąć wszystkie głosowania i wszystkie ustawy. Ustawy byłyby krótsze, bo oni by się nie wyrabiali z czytaniem. I no, głupot by nie uchwalali, nie zajmowaliby się głupotami, tylko by je zdjęli ze stolika. Wszystkim by pomogło. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.